Mamy chleb, mamy boczek, mamy kurwa pomidory z ogórkiem i śmietaną.
Dokładnie. Mamy w mojej nerce mamy więcej tytoniu w każdym rodzaju w sumie. Mamy tak. Mamy szlugi, mamy hitsy, mamy epa i mamy tabakę. Więc możemy robić wszystko.
W plecakach mamy dosłownie ręcznik, kąpielówki i to tyle generalnie.
Tak.
Nie zabrałem dowodu rejestracyjnego na sprzedaż samochodu, będziemy go spisywać kurde z internetu. Jest godzina 2:20 i jedziemy do Koszalina nad morze. Decyzja z dnia na dzień.
Tak, dosłownie. Jest druga w nocy.
Wyglądamy jak menele po ciężkiej podróży, 6 godzin pociągiem, z czego 75% spaliśmy na podłodze.
Dokładnie. Na podłodze.
Potem się przesiedliśmy, zrobiły się wolne miejsca, dotarliśmy do Koszalina i jedziemy coś zjeść w maku. Wykalkulowałem, jest aktualnie godzina 9:56. Teoretycznie wyliczyłem, że około 12 tam powinniśmy być. Jak wszystko szybko dobrze pójdzie, będziemy 14, to z powrotem wybieramy się nad morze.
Tak.
Będzie leżing, plażing. A potem zapierdalanie na 20 na pociąg powrotny.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna.
To jest kurwa patowlog, słuchajcie kurwa. Jesteśmy w Koszalinie jebanym. Nie ma tu kurwa żadnych przystanków. Nie kurwa, są przystanki kurwa, macie?
Jest od chuja, kurwa, przystanki.
Przystanki kurwa co 10 metrów, ich jest tutaj ze 150 kurwa tysięcy. Szukaliśmy jebanego autobusu, który miał być godzinę temu kurwa. Nie wiem kurwa ile jest, jest kurwa gorąco.
Jest kurwa lampa jak skurwysyn, kurwa.
Konsumujemy sobie kurwa blaczka, Cold Way.
Tak, jesteśmy w kupieni.
Nie zabrałem dowodu rejestracyjnego na sprzedaż samochodu, będziemy go spisywać kurde z internetu.
Kurwa.
Jesteśmy w piździe. Za godzinę się odezwiemy.
Tak.
Nie chwilę z Peugeotem. Zostały nam tylko głośniki do wymontowania, spisujemy umowę i zawijamy nad morze.
Okej, mama, jedziemy.
Kierowca bombowca, <laughs> który nie odpala.
A mówiłem, kurwa, Peugeota nie kupuj, bo elektryka się pierdoli. Nie, nie, będzie dobrze, będzie dobrze. No i co, kurwa? Jesteśmy nad morzem, bo elektryka się spierdoliła.
Dobrze, dobrze, chociaż głośniki zostaną. I 5 stówek w kieszeni.
Da może nam nie sprzyja.
Antek źle zaplanował czas.
No, trochę źle wyliczyłem, źle wykalkulowałem.
I pada.
Pada, hona loda. Bez podtekstów. No mamy ryby. Pachnie rybą i obiadem. Mamy przed sobą morświna pięknego. No i nasze piękne polskie morze. Proszę Państwa.
Dotarliśmy w końcu.
Dotarliśmy. Witamy nad Bałtykiem. Bałtyk. Lato. Wakacje 2024. Fale jak skurwysyn. Kapcy na łeb jak skurwysyn. Bałtyk latem, proszę Państwa. Ciepła woda, ciepła pogoda. Tak oto zakończyła się nasza weekendowa przygoda. Skończyliśmy nad morzem, poplumkaliśmy się trochę, pogoda zaczęła dopisywać, wyszło słońce. Jeszcze coś pójdziemy zjeść.
Weekendowa, mamy środek tygodnia, ci przypominam.
Ale nie pracujemy. Trzeba robić, żeby się nie narobić.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were Mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
Witamy, Warszawa Wschodnia, 4 rano. Dojechaliśmy do celu.
4:20.
4:20. Zakończyła się nasza wyprawa nad morze.
Wyprawa.
Wróciliśmy do stolicy kraju. I mam nadzieję, że niedługo gdzieś dalej wyjedziemy.
Ale już bardziej przygotowani.
Może nie z dnia na dzień.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away.